Zainaugurowaliśmy 25. rok istnienia naszej uczelni, Wyższej Szkoły Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach, więc atmosfera jest podniosła, inauguracja była cudowna i mamy nadzieję, że ten cały rok będzie taki jak inauguracja.
Otwieram uroczystość inauguracji 25. roku akademickiego 2025/26 w Wyższej Szkole Zarządzania Ochroną Pracy. Inauguracja kolejnego roku akademickiego to zawsze duże wydarzenie. Po pierwsze, rozpoczynamy także nowy kierunek, kryminologię, który już, sądząc po naborze, zyskał duże zainteresowanie młodych studentów.
Ślubuję szanować prawa i obyczaje akademickie oraz dbać o godność i honor studenta Wyższej Szkoły Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach.
Mam nadzieję, że studia pomogą mi rozwinąć skrzydła. Mam nadzieję taką, że podczas trwania tego okresu w moim życiu nabędę wielu nowych doświadczeń, nowych umiejętności, które pomogą mi później w moim przyszłym zawodzie.
Kierunek, który mnie interesował, a mianowicie specjalizacja, jaką jest marketing i social media. Nie widziałem żadnej innej atrakcyjniejszej oferty, dlatego też tutaj się wybrałem.
Sukcesów, ani wysokiej jakości kształcenia.
Mam nadzieję, że nabędę dużo wiedzy praktycznej, że będę mogła wykształcić się na tyle, aby później móc podjąć pracę w wymarzonym zawodzie, jakim jest psycholog kryminalny. Mam nadzieję, że uczelnia ta pomoże mi rozwinąć skrzydła i że dzięki profesorom będę potrafiła spełniać się później w tym, co chcę robić.
Zdecydowałam się na tą uczelnię, ponieważ tutaj jest kierunek, który mnie interesuje i moją pasją jest psychokryminalistyka, dlatego wybrałam tą uczelnię.
Wykładowcom, którzy nie tylko przekazują wiedzę, ale też inspirują do myślenia.
Inauguracja była też okazją do podsumowań zarówno dokonań w zakresie sportu, tutaj też mamy się czym pochwalić, ale przede wszystkim myślę, jeśli chodzi o kryminalistykę. Nasze koło naukowe wyróżnia się na tle innych działających w innych uczelniach tego rodzaju kół.
Otwieram Rok Akademicki Wyższej Szkoły Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach, 25. już.
Wykład inauguracyjny profesora Adama Stankowskiego dotyczył wyzwań, które niesie współczesna edukacja.
Bo wtedy wybór staje się mniej I nagle okazuje się, że mogę wybrać tylko jeden.
Drodzy studenci, życzę Wam wielu, wielu sukcesów, pasji w zdobywaniu wiedzy i tego, żeby ten kierunek studiów, który wybraliście jako ten właściwy, okazał się Waszą drogą życiową. Ale również życzę nauczycielom akademickim wszystkiego najlepszego i sukcesów, przede wszystkim sukcesów z pracy i dobrych kontaktów ze studentami.